Hejka, teraz dam drugi tutorial, ale nie mam z tym kawałkiem papieru co zrobić, więc se robię wachlarz, zapomniałam pomalować. Trudno. Także chwila mi zejdzie. Hop. Okej. Piękny śmietnik. Także co jest nam potrzebne? To samo co wcześniej, jak ktoś nie oglądał, to już mówię. Kartka papieru i nożyczki. Ta, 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 dam. No, a pisaczki to na koniec. Ta, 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 tam. Co trzeba? Trzeba przeciąć kartkę na pół. Czary, mary, hokus pokus, tnij się dzisiaj. Pimmarukus! Ej, jakieś dziwne zaklęcie. Przecięło się tylko do połowy. A może tak zadziała? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tnij się dzisiaj jak deszcz. Ta, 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 ta. No, zadziałało. Wreszcie. To teraz umiecie robić czapeczkę? Czekajcie, jak będzie większe tako? Czy... Nie, bardziej się... Okej, to już mówię, jak robić czapeczkę. Składamy kartkę na pół, chwilunię. Okej, złożona. Tak, potem zrobimy z drugą, ale to później. Yy, to, to, aha, nie, przepraszam. Jeszcze klej, zapomniałam. Ale klej później, najpierw ten. I bierzemy, czekajcie, inaczej pokażę. O, jak mamy tutaj... Mm, no, o, tak wam pokażę. Też, czekajcie. Tutaj tak ozginamy jedną i... Nie. No nie mogę. Czekajcie chwilę. O, takie coś mniej więcej. No, żeby było w miarę równo, ale nie musi być. Teraz tak, zaginamy tutaj i z drugiej strony. A teraz te tutaj rogi będziemy zaklejali. O, tak o. No i sklejone. I teraz bierzemy drugą kartkę i robimy tak samo.
Okej, ja już tutaj zrobiłam. Dam wam chwilkę na zrobienie. Jeżeli nie wyszło, to nie wyszło czarno, to niestety. Najwyżej sobie zatrzymajcie, a ja już idę dalej. No i przyszedł czas na pisaczki. I nie, to jaki kolor bierzemy? Bo to jest ogólnie e, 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 Dziunia. Ma już koleżankę. To teraz może zrobimy drugą koleżankę. Ma koleżankę Śnieżynkę, ale moja, moja koleżanka ją wzięła. Także no. Więc teraz weźmiemy... Ona jest taka biało-czarna. Więc teraz może weźmiemy... Niech będzie ten kolor, ten kolor, ten kolor. Może jeszcze jakiś żółty. I ten. Bardzo lubię połączenie tych, tych kolorów. Chociaż mogą teoretycznie wziąć trochę jaśniejszy, ale to nic. To bierzemy najpierw ten. Ale kolory dowolne i kształty w ogóle i wszystko dowolne. A, i czarne, ale czarne to później. I to będzie... To obojętnie, z której strony malujecie. Ja maluję chyba z tej w sumie. Albo nie, to będzie mój przód, bo tu jest ładniej zaklejona. I zacznę od tej. I tutaj potem będą e, okej, te malowane y, te y, oczy. Chyba że chcecie na drugi, to już mi obojętne. Okej, to zaczynamy. Ja sobie zawsze zrobię tutaj. I teraz spróbujmy czary. Czary, mary, hokus pokus. Więc yy, jeżeli wam takie coś się stało, to ogólnie jest fioletowe, ale nie widać. To już mówiłam na moim TikToku. Jeżeli wam się takie przejaśnienia stały, to znaczy, że chyba pomalowaliście na kleju. Ale teraz jakie mogę użyć zaklęcie? O! Nie, z Harry'ego Pottera nie będę brała, bo jeszcze Bombardy Maxima zrobię i będzie bum i wybuchnie biurko. <laughs> To może maluj, maluj się, dziubasku. I cacy, cacy, bum, poglacy. Dobrze, kolejny kolor. Teraz żółty. O nie. Dobrze, to się, to zostanie taki biały, niech to tak będzie. Albo w sumie Jak jest dwa na dwa, to zrobimy sobie, znaczy w każdym bądź razie ja tak zrobię. Czary mary, hokus pokus, coś tam, coś tam. Baramotus. Okej. Tak to wygląda i teraz został jeszcze nam niebieski. Aha, i potem druga strona. W sumie to nie wiem, jak będzie druga strona wyglądała. Może wezmę sobie ten kolor, ale to jeszcze się obmyśli. O nie! Czekajcie. Nie uwierzycie, co przed chwilą zrobiłam. Otwierałam pisek i mi tak trask. Super, polecam. No nie, co za pech. Teraz jeszcze tutaj mi się maźnęło. Dobra, to jeszcze da się zamalować. A teraz bez czarów. Hop. Nie z tej strony. O matulu. Dobra. Trudno. Hop. Tutaj. A. Dobrze, może inaczej. Pomaluję teraz tak, o. Tutaj pomaluję. O, i znowu takie, zaraz wam pokażę. Yy, znowu takie przebarwienia, ale to od kleju, nie? Więc skoro już tutaj taką plamę zrobiłam, to już niech będą. O, wiem, zrobię taki szlaczek. Hop, hop, hop. Możecie na różne, różniste wzory robić. Nie? Hop, ja na przykład sobie robię takie coś. Jeszcze tutaj będą różne wzory. Ale proszę nie zgapiać. Znaczy, jak chcecie, to możecie. I myślę, jeżeli mama się zgodzi, to może następny odcinek, kiedy nie wiem, nie obiecuję wam, że będzie i nie wiem kiedy, może będzie o jedzeniu. Dam wam jakiś tutorial, ale nie obiecuję, bo nie wiem. Więc teraz robię takie o kleksy. Zaraz wam pokażę. Ale to fajnie wyszło. Jakby takie fale i kilka słońc, czy coś takiego. To skoro już to mamy, to teraz może różowy czy fioletowy? Mm, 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 mm. Fioletowy. Teraz zrobimy... Mm, hop, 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 hop. Hop, hop, hop. A, i dzisiaj nie tylko wam pokażę, jak y, zrobić dziubaski, ale jeszcze jak zrobić taki fajny rysunek. O. Co teraz mogę dać? Hop, hop, hop.
Okej, i tak wygląda mój dół dziubaska. A gdzie jest góra? A tak, albo w sumie chyba zrobię na odwrót, bo to jest lepsza strona. Teraz górę bierzemy czarny pisak. Jak już mówiłam, mój się wypisał, więc biorę ten, który wygląda jak czarny. To już mówię po raz któryś, bo ja się kocham powtarzać. I może ją nazwę, bo to będzie ona. Może niech będzie mm, szlaczek. Nie. Yy, kropeczka. O, piękne imię. Super. I teraz ostatnia czynność. Bierzemy klej i zaraz wam pokażę. Smarujemy tutaj, ale tak nie do końca. Tylko jakby sam środek. I teraz chwilę, ja to zrobię i wam pokażę. Hop. O nie, mam krzywe. O, o nie, oh no. A trudno. Niech będzie. Ciężko się będzie trzymało. Tutaj mi właśnie takie krzywe wyszło. Nie mam zielonego pojęcia czemu. Ale no trudno. Teraz to tak musicie... O, może tak wam pokażę. O. Czekajcie. O, pyk. Kurczę, trochę krzywo. Ale jeżeli wreszcie wam się to sklei, dlatego mówiłam, żeby nie tu do końca, to postarajcie się go albo ją rozruszać. I potem będzie coraz łatwiej. Nie róbcie na takich kartkach z zeszytu, bo one się tak są słabe jakby. Te są takie twarde. Także to koniec tutorialu na Dziubaska, ale w sumie zrobię specjał i czekajcie, tylko powsadzam pisaki i gdzie ja mam ten rysunek i o, mam i dam wam tutorial na takie coś. Uważam, że to jest ładniejsze, dlatego no. Bierzecie sobie głównie czarny pisak i jakieś tam, nie wiem, cztery kolory. Wzięłam sobie ten, może jeszcze ten. Będzie bardzo podobny do tego mojego poprzedniego, ale no ja bardzo lubię to połączenie kolorów. Teraz bierzemy pierwszy raz, znaczy w sumie to nie pierwszy, który, nie wiem, bierzemy po prostu kartkę z tego notesika i wracam do robienia tak. <coughs> Okej. Okay.
Robimy sobie różne kształty i zaczynamy od brzegów. Jakieś takie. O, spójrzcie, nie? Robimy na rogach. Nie? I zaraz wytłumaczę czemu. O, patrzcie, trzymam tak o i mi aż wyrzuciało. O, nie wiem czemu. Ale dobra. I potem y, robimy takie coś, że je zakrywamy. I jak zrobimy już takie podwójne, to potem to łączymy. I to mogą być różne, różniste szlaczki. Ja na przykład robię raz takie trójkątne, raz takie uuu, o, o, i potem to mieszam. Uuu. Nie? Także tak robimy. A, i potem jeszcze raz tutaj dajemy i jeszcze po bokach zaczynamy łączyć. Także wrócę do Was, jak skończę. Okej, no. Już skończyłam. I teraz bierzemy różne kolorki. Polecam cztery, będzie łatwiej. I tutaj malujemy. Ja zawsze maluję tak, żeby dwa kolory, dwa takie same kolory się ze sobą nie stykały. Bo to wtedy ten. Teraz hop, hop, tutaj na przykład sobie dam ten. Op. A i zawsze daję na środek. Jeszcze na początku. Ale na środek zawsze daję różowy, nie wiem czemu. Mi się tak podoba i ja tak daję. O, ale kolory własne. W sensie własny pomysł. Hmm. Także tutaj hop, hop, hop. I ostatni kolorek. Wy oczywiście możecie brać więcej albo mniej, jak kto chce. Okej, różowy. O kurczę. Się okazało, że to jest środek. E, pomyliło mi się. Widzicie? Każdemu się zdarzy.
Także tutaj dam teraz zielony, bo inaczej inny kolor nie może być. O, powoli mi tęcza wychodzi. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale kocham tęczę. I często będę o tym mówiła, bo ja ją naprawdę kocham. Mm. Tak jak kocham koty, tylko szkoda, że ich nie umiem rysować. Ech, jak będę chociaż w połowie, to wam pokażę. Okej, zrobiłam trochę więcej niż połowę. Kurczę, ten zielony mi wszystko zepsuł. Dam tę pracę, o, chwila. Tę pracę, aj, zaplątałam się po własne nogi. Lepiej wyglądały, bo spójrzcie, jest lepsza kolorystyka. No dobra, niech już będzie. Postaram się to jakoś naprawić. Także jak skończę, to do was wrócę. Okej, skończyłam. Tak wygląda mój rysunek. Także o, tutaj do porównania. Tak jak mówiłam, już po zobaczeniu to ten i ten już prędzej, bo ten to mi brzydki wszedł. Także ostatnia część nasz, mojego filmu, sprzątanie. Czary, mary, hokus pokus, niech się dzieje tutaj pokus. A psik. Jak to się stało? Gdzie moje pisaki? Już się wszystko powkładało? Wow, magia. To tyle na dzisiaj. Pa, pa!